Cała rodzina piesków. Mucha, córka, synek biało-czarny, a córka brązowa. Biorę ich na łąki, żeby się wylatały. Chodź. Masz. Masz. Mucha. Masz. Jest, mają gdzie latać. Hektary łąk, lasów. Biorę tylko na łąki, bo w lesie jeszcze tylko mucha mnie słucha, a tamte nie. Polecą za sarną albo za tym zajcem, zającem i znikną. Na razie tylko łąki. To jest tyle hektarów, że mają latać, biegać do oporu. Młode są szczenioki, muszą się wylatać. Chociaż ja ich w klatkach nie trzymam. U mnie też są, jest ogród, wszystko jest, ale tylko małe. Oni tu bynajmniej się wylatają do oporu. Ja przy okazji przyszedłem z lasu biegania i teraz poszłem z nimi. Wziąłem ich, niech sobie latają, biegają. Warunki zajebiste. To nie co w mieście. Jednak na wsi nie ma lepszego. Na wsi się lepiej mieszka niż w mieście. Tutaj się wyjdzie. Luz. Psy mają kaj latać. Nie żeby przechodzić jak w miastach. Kupę zrobią, trzeba zbierać psy po psach. Tutaj mogą srać gdzie chcą, ile chcą.
Tu wszyscy srają. Zwierzoki srają. Psy srają. Nawozy, nawóz. Krowy srają. Wszystko nawóz. Na łąki. Tyle łażę przebiegam po lesie. Teraz łażę po łąkach. Nikaj ani jednego człowieka nie ma. Jeden, jedyny tam z daleka siał, osieje nawóz po łąkach. Wszyscy się pochowali kaś. Na razie latam z pieskami. Zajebisty teren. Mają kaj latać. Biegają do oporu. Nie ma jak to. Fajna wioska, bo daleko od miasta. Lasy, łąki, świeże powietrze. Zajebiście. Mucha. Muszka. Ten diabeł. O, jaki. Chcę, żeby go tylko głaskać. O, funfel. Funfelek. Nabiegałeś się? Funfelek. No, mogą biegać do oporu. To nara.